Nie, nie ona, nie, to nie, zwodzi, nie kocha. Już idzie, nadchodzi. O Basiu, słońce moje, przyszłaś nareszcie. Jam tu cierpiał takie niepokoje.
O panie, wysłużkę swoją rozgrzeszcie, że dała czekać swojemu królowi. Ledwo się mogłam wymknąć jak ptak z klatki. Zamek do próżna od służby się mrowi. Komnata podle komnat matki. Wybaczcie, proszę.
Moja ty niebogo, niech się napatrzę. Na co kwef ten wdowi? O,
Nie, nie włosy.
nie masz krom nas obojga tutaj nikogo, więc niech się nie płonią sromem te liczka, że ci na ramiona popłynęły włosy pachnącą falą. Gdzież wargi na świecie słodsze być mogą?
Całam ja ogniem wstydu rozpłoniona, lecz miłowanie mocniejsze od sromu. Do ciebie, mój królu, jak wicher mnie niesie. Gdy cię nie widno, płaczę po kryjomu.
O biedne, moje rajskie, moje ptasze. O panie, myśli mych umiłowana, niechże rączęta ucałuje wasze, bo słów już nie mam dla was.
Mego pana wargi na moich rękach. Boże, łza królewska przez palce mi ciecze. Majestat królewski nie może.
Nie, nie, to nie łzy królewskie, to łzy człowiecze. Dla ciebie nie jestem królem, Barbaro. Jesteśmy jeno dwojgiem biednych ludzi, co żyć bez siebie nie mogą. Serc jesteśmy parą, co za świat cały starczą sobie wzajem.
Dość mi, iż wasza jestem u stopni tronu. Żyć mogę dla was i być białym kwiatem, który pod nogi słania swe kielichy. Na stromej, twardo królowania drodze dość mi, że mój pan poddance swej lichej znalazł w swoim sercu kątek jak cichy i że czasem na swej piersi ochłodzę czoło znużone korony obręczą.
Można i kochać żywiej i goręcej. Te ciche słowa w duszy mojej dźwięczą, jak chór anielski. O, jak w tobie cudnie łączy się na poły urok dziewczęcy z niewieścią pełnią kras. Tyś jak południe złote i razem jak różane rano.
Zdasz mi się sadów zaklętych jabłonią, co wiośnianym kwiatem się bieli pianą i zriałe jabłka na niej się płonią. O, moja, moja!